Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii G T A S A D Y O M Misje Projektantów. Dzisiaj kontynuujemy sobie historyjkę od pana Białego Murzyna. Odpalamy sobie trzecią misję pod tytułem Nieszczęsna Wymiana. Zaczynajmy. Brak zasięgu. Ciągle brak zasięgu. Panie Olafie, wymiana ma odbyć się niedługo. Przyszedłem tylko powiadomić. Dobra, w tym es em esie mówili coś o dokach. Jakbym nie miał G P S-u, nigdy bym tam sam nie dojechał. Dojedź na miejsce wymiany. Dobra. E, tutaj właśnie pamiętam, e, bo testowałem sobie odrobinkę wcześniej ten początek i tutaj mi się właśnie przez przypadek rzucił w oczy ten uziczek. Więc ja sobie go zabiorę, zabieramy naszą furkę i ruszamy na tą transakcję, tak jakby. Okej, no to się przejedźmy w takim razie. No i uwaga, żebym nie wypadł tutaj <laughs> z drogi już sam, na sam początek. Nie, to na szczęście to drzewo by mi pomogło właśnie w tym, żebym nie wypadł. Wydawało mi się, że tutaj nic nie będzie jeździło. W sumie noc jest, środek nocy, to już byłoby dla mnie zrozumiałe, ale widzę, że jakieś samochody się o dziwo przewijają. Dobra, e, chodzi o doki. W takim razie użyję sobie autostrady. Myślę, że tam będzie po prostu ta droga będzie najskuteczniejsza, najszybsza. I tyle, przeciśniemy się bez problemu przez całe miasto. Od, od czegoś te drogi szybkiego ruchu w końcu są tutaj w tej grze chyba. Dobra, no to zasuwamy. Mam nadzieję, że w nic nie przyłożę. Zobaczymy. Na razie idzie dobrze. Okej. I chyba pora skręcić. Tylko tutaj to właśnie są te barierki. I dopiero w tym miejscu będę mógł sobie coś tutaj wymyśleć. Już myślałem, że we mnie wyjadą, ale na szczęście jest ok. Dobra. No to teraz jedziemy szybko przez El Coronę. I tutaj chyba trzeba będzie zwolnić, bo to jest ostry zakręt generalnie. Dobra. O, no i myślałem, że nie przyłożę. Dobra. Jeszcze jakąś babkę przejechałem i chyba będziemy musieli przez ten most przejechać, tak? Jeśli się nie mylę, niech ja sobie zerknę. Nie. Dobrze, że zerknąłem, bo to nie tam, gdzie myślałem. Dobra, w takim razie jakiś mały nawrót zróbmy. I przejedźmy się na chwilę tą linią kolejową. Musimy się dostać generalnie chyba bardziej w to miejsce. Teraz sobie skręcimy. Okej.
Przecież nie tak się umawialiśmy. Dwa wagony M czternaście. Myśleliście, psy ruskie, że dam się wychujać? Uspokój się. Nie ma co się kłócić. Nie. Wkurwiliście mnie. Rozpierdolę was. Dorwij Rogera i jego bandę. Jaka dobra, tylko którzy to są w ogóle? <laughs> Trochę mi ciężko odróżnić. Chyba tam. Dobra. Lecimy. Okej. O fuck, ja zaraz zginę, ja nie mogę. Myślałem, że to jakaś kamizelka czeka, jest jakaś obrotówka, której nawet nie mogę podnieść. To jest karabinek bardziej. Dobra, niech ja się tutaj ukryję. No, mój koleżka niestety nie dał rady. A jak ja zostanę trafiony, to będzie po mnie. To był chyba wróg. Dobra, może teraz tego odstrzelmy. I chyba to jest ten Roger, jeśli się nie mylę. Cały. Dobra, damy radę mu w rękę odstrzelić. Amunicji mi starczy, a więc o tak wykończymy go. To jest skuteczny sposób, dobra. Ale to jeszcze nie wszyscy. Ktoś we mnie strzela. Tam jest jakiś koleżka. E, ten koleżka to ma niezłego cela, muszę wam powiedzieć. Chyba on strzelał we mnie pięć razy, z tej odległości mnie nie trafił. Dziwne, że mnie wcześniej nie ustrzelił. Dobra, widzimy się za chwileczkę. Okej, w takim razie próbujemy sobie jeszcze raz. Mam nadzieję, że tym razem pójdzie mi lepiej. No to zaczynajmy w takim razie. Ustrzelmy sobie najpierw tego. Eee, dobra, chyba tego też. Się nie mylę. Dobra, jest ten gościu z karabinkiem. Dobra, i chyba Roger sam wyskoczył. Chociaż sam nie wiem. Dobra, tutaj jakaś furgonetka wybuchła właśnie jak ostatnio. Ktoś tu jeszcze się wychyli? Bo nie mogę się ja wychylać za bardzo, bo będzie ze mną krucho. Dobra. Ktoś jeszcze? Ktoś tu jeszcze jest? Nie, to jest mój. E, tam jest jakiś koleżka, dobra. Likwidować. Okej, udało się. I chuj, po partnerze. Zaraz pewnie pojawi się ich tu więcej. Hmm, dzięki, że nam pomogłeś. My się chyba jeszcze nie znamy. Vincent. Nie ma sprawy. Sęp mi zlecił takie zadanie. Olaf. Dobrze mieć cię po naszej stronie. Zapakowuj to szybciej. Jak już zapakujesz, to zmywajcie się z tą ciężarówką. Kurwa, syreny, szybko!
Okej, zobaczymy co teraz. Pozbądź się tych federalnych, kurwa! Taka mizerka mi się przyda. No to zaczynamy. Nie, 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 to jest mój koleżka przecież. Dobra. Do roboty. Dobra, okej. Strzelmy sobie tych. Dobra, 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 dobra. O fuck, to figurnetkę, ale to nie wiem, czy tego to nie miało przeżyć. Chyba znowu przegram misję, nie. Jest okej, o dziwo, dobra. Całe szczęście w takim razie. Lecimy dalej z nimi. Kurwa, zaraz będą tu kolejni, nie uciekniemy. Musimy się rozdzielić, znajdź sobie jakiś wóz, ja ucieknę łodzią. Dobry pomysł, szybko, znajdź sobie łódź. My sobie poradzimy. Kurwa, szybko, znaleźć łódź, doki, jestem w dokach. Dobra, czyli rozumiem, że mam ją zlokalizować. No to pomyślmy, chyba tam coś jest, jeśli się nie mylę. Spróbujmy w takim razie. No wygląda mi to na zrobione na brzeże przez autora, więc domyślam się, że to jest to miejsce. Okej, czy my tutaj damy radę zeskoczyć jakoś? Może lepiej nie, lepiej będzie tymi schodami. Na pewno bezpieczniej. A zatem zawijamy się. To chyba domyślna, jeśli się nie mylę. Dobra, rzeczywiście dobrze trafiłem. Zaraz zobaczymy, o co z tym chodzi. Dobra, ona nic mi nie zrobi. No to okej. Dobra, teraz tylko stąd spierdolić. Odpalaj! S M S na wybrzeże. Dobra, szybko G P S na wybrzeże. Okej, jacyś policjanci się pojawili. To jest pościg wodny chyba, jeśli się nie mylę. A tamten to nie wiadomo chyba co zrobił w sumie. Ojejku, tym to będzie ciężko trochę zwiewać. Wolne to, to odrobinkę. Ale jakoś musimy sobie dawać radę. Dobra. Zobaczmy, co tutaj mamy. Dobra, to wszystko to domyślni są. Jakiś ponton. Chyba ich zgubiłem, z tego co widzę. No przyznaję, że to nie powala prędkością, no ale nie wybiera się sprzętu do ucieczki zawsze. Zobaczmy, czy to jest jakoś daleko. Uhuhuhu, rzeczywiście chyba trochę daleko. Dobra, wiecie co, prawdopodobnie ja wam to oszczędzę. Jeszcze zobaczymy, czy tutaj ktoś będzie mnie gonił, ale chyba z tego co widzę, to raczej ich zgubiłem. Ja tutaj nie widzę zagrożenia żadnego. Jeżeli coś się pojawi, to z pewnością to zobaczycie. Okej, w porządku, zbliżamy się na miejsce, niczego w ogóle po drodze nie spotkałem. Więc chyba rzeczywiście tak miało być. Zobaczmy, co tutaj jest grane dalej. Okej, w to kółeczko dokładnie. Nie zostawiłeś mnie! Myślałem, że masz mnie w dupie.
Nie mamy za wiele czasu. Wsiadaj, poprowadzisz. Dawaj, nie ma czasu. No to zasuwamy w takim razie. Już, spokojnie, dokąd jedziemy? Do baru Sępa musimy powiedzieć. Tak ogólnie to dzięki, że nam pomogłeś, Olaf. Nie ma sprawy, takie dostałem zadanie. Jak coś, to masz tu yy, na wszelki mój numer, zapisz sobie. Jasne, długo pracujesz dla Sępa? Jakieś kilka miesięcy. Nie jestem jakoś z nim zżyty. Chcę po prostu dobrze zarobić. Jasne, włączę radio, może coś już gadają o nas. Jak chcesz. Udaj się do baru Sępa. Okej, jakieś radyjko włączymy, a już ja nie będę może <laughs> włączał. Coś się tak zastanawiam, szczerze mówiąc. No dobra, widzę, że poznaliśmy nową postać ogólnie i jeżeli Biały Murzyn będzie chciał kontynuować tą historię, no to kto wie generalnie, czy właśnie on może nam nie pomóc coś tutaj yy, zmajstrować właśnie z tym Sępem, ale to nie ode mnie zależy, bo ja mam po prostu takie przypuszczenia. Zobaczymy w każdym bądź razie. Chyba z tego co pamiętam właśnie wiem, gdzie jest już ten bar, bar Sępa, minęły tylko dwa, jaki jeden odcinek, tylko właśnie odcinek z historii projektantów minął tak naprawdę, bo w ostatnim odcinku z misji to właśnie był Biały Murzyn i był właśnie ten bar Sępa. Tak jest, to jest dokładnie to miejsce, o którym myślałem, zarąbiście. W takim razie zaparkujmy. I okej. Dobra, do zobaczenia, Olaf. Dobra akcja. Dzwonek telefonu. Halo, Olaf? Musimy się prędko spotkać. Chodzi o Sępa. Spoko, braciszku, powiedz tylko, gdzie to podjadę. Aleja Gwiazd, mam tam swoją nieruchomość, firmę. Firma ochroniarska Orche, na pewno znajdziesz. Przyjedź na spotkanie z Greno. Dobra, czyli widzę, że to jeszcze nie jest koniec misji. Myślałem właśnie, że się teraz skończy, ale coś jeszcze zobaczymy. Dobra, no to zasuwamy, to jest bardzo blisko. Tylko zaparkujmy tutaj. Nie. Dobra, okej, to jest znowu ta dyskietka charakterystyczna, która była ostatnio. Okej, wysiadka w takim razie i porozmawiajmy. No, a więc co muszę wiedzieć o Sępie? Spokojnie, po kolei. Pierw chcę ci pogratulować, bo podobno odjebaliście dobrą akcję. Teraz możemy przejść do konkretów. Za dwa dni odbędzie się powitalna impreza w moim klubie. To ta, o której wspominałem, będzie tam Sęp z bandą. Akurat nazajutrz przyjeżdża Dialtow. Diatlow chyba. Pomoże ci ogarnąć całą sprawę. Zaproszony jest ze sto osób. To musi być szybka akcja. Będziesz udawał jednego z ochroniarzy. Przygotuj się mentalnie i zapamiętaj wygląd Sępa.
To ma być szybka akcja. Jeden strzał, jeden trup. A teraz zabieraj dupsko. Pojedziemy gdzieś. Zaznaczam ci na G P S. Jedź tam. Tylko zaparkuj jak człowiek. Może zaparkuję, może nie. <laughs> Na razie to muszę jak człowiek stąd wyjechać. Dobra, lecimy w takim razie. W kolejną podróż już w tej misji. Zobaczymy, co tym razem tutaj na nas będzie czekało. Okej, i wiecie co, w sumie chyba cięcie zrobię, bo już trochę się najeździliśmy. A zatem widzimy się za chwileczkę. Okej, jesteśmy na miejscu. Zaparkujmy sobie o tako. No, prawie się udało. Przewozimy tą ciężarówką broń. Specjalna. Mam dla ciebie pistolet wyborowy, którego użyjesz pojutrze. Jeden celny strzał i po prostu rozsadzisz mu łeb. O, a to Timar. Gdy już go rozjebiesz, Timar wjedzie ciężarówką z ładunkiem wybuchowym i pozbędziecie się jego ludzi. Możecie się rozejść. Misja wykonana, szacunek plus. Dobra, w porządku. A zatem lecimy sobie z podsumowankiem tej misji. Zaczynamy tutaj od pozytywów. Jeżeli chodzi o plusy tej misji, to jest tutaj bardzo podobnie tak naprawdę jak ostatnio. Ale zacznijmy tutaj po kolei. Po pierwsze, przygotowane wszystkie miejscówki. Naprawdę, miejscówka w dokach fajnie została przygotowana. Podobała mi się również ta przystań, gdzie stała ta łódź, którą uciekaliśmy właśnie z tego terenu. I również ta miejscówka, mieszkanie konkretnie chyba w tej firmie, czy jakiś apartament tego naszego braciszka właśnie w jego firmie ochroniarskiej. Te piwera jakieś tam rozstawione na stoliku, jakiś safe tam, fajny to klimat wytwarza, miejscówki jak najbardziej spoko przygotowane. Jeżeli chodzi o akcję w tej misji, podobała mi się, całkiem imponująca ilość wrogów była. Zostało to umiejętnie podzielone na dwa takie różne etapy. Najpierw była transakcja z tym gangiem Rogera, a później był wtrącenie się właśnie tych członków SWAT. Fajnie ta akcja wyszła, mieli oni różnorodne wyposażenie. Mieli, było tam sporo myślenia całkiem, to trzeba przyznać. Skuteczność oczywiście tam była, wyłączone głowy były, modyfikacja życia również była, stała ta strzelanina na dobrym poziomie. Kolejna sprawa, cała masa dyskusji wciągających, dokładnie tak samo jak w ostatniej misji. Cieszę się, że tutaj nic się nie zmienia, one wykonują naprawdę świetną robotę, można się w nie tutaj wczuć. Kolejna sprawa, wprowadzenie tej nowej postaci. Nie mówię tylko o postaci Rogera, głównie o tej postaci, już zapomniałem imienia, ale no ten charakterystyczny członek właśnie tej mafii. Przepraszam, że teraz zapomniałem, jakoś wyleciało mi to z głowy, ale naprawdę ta postać mi się podobała. Wiele dialogów z nim było, poznali się, wymieniliśmy się telefonami. Generalnie Zapropo-, zaproponuje on nam swoją pomoc. No może z tego całkiem, e, ciekawa tam, nie powiem, że przyjaźń, współpraca, powiedzmy, że wyjść. To mi się tutaj, e, podobało. E, jeżeli chodzi jeszcze o zakończenie misji, ono mi się również podobało, bo to stwarza możliwości, e, sporo na przyszłe misje, było ono ciekawe. No i wprowadza nas tak naprawdę już po części do następnej misji, jeśli się nie mylę. No i oczywiście misja była całkiem rozbudowana, nawet bardzo rozbudowana bym powiedział. Ona trwała ponad dziesięć minut, trochę tu cięć robiłem, bo było za dużo odrobinę jeżdżenia, ale wyjdzie około trzynastu minut, to jest bardzo imponujący czas. I to mi się również tutaj jak najbardziej podobało. Jeżeli chodzi o wszystkie pozytywy tej misji, to już jest dla mnie tyle. Przejdźmy sobie teraz do minusów. No ja muszę przyznać, że odrobinkę więcej ich troszkę tam było, jeżeli chodzi jeszcze o ostatnią misję. Zaczynajmy tutaj, no, od tego, co ostatnio się również tutaj pojawiło. Drobniutkie błędy w pisowni się tam przewijały. Niektóre zdania miałem wrażenie, że chyba nie miałem na końcu kropek. Było to pozbądź. Kiedy było właśnie polecenie, to chyba albo kropki nie było, albo nie było w ogóle słowa pokolorowanego istotnego dla danego polecenia. Tu dużo lepiej wygląda i warto właśnie jest to stosować. W jednym zdaniu, jeżeli chyba chodzi o tą ciężarówkę, zabrakło mi tam takiego jednego chyba istotnego słowa właśnie dla tego zdania. No są takie drobne sprawy, ale jeszcze bardziej warto doprowadzać te dialogi do jeszcze lepszego poziomu. Jest już bardzo blisko tego dobrego poziomu. Trzeba jeszcze tylko dokładniej pisać i będzie jak najbardziej tutaj wszystko dla mnie w porządku. Przejdźmy sobie dalej. Chodzi mi o wprowadzenie do misji. No jakoś bardzo skromne tym razem było, muszę przyznać. Dosłownie bardzo kilka cutscenek. Długość jest ograniczona do minimum. Jednak jest to dla mnie też drobny błąd, ponieważ no tak naprawdę po tym drobnym wprowadzeniu wiemy, co mamy robić w misji. Jeżeli chodzi o historię w storyline'ach, tak naprawdę to tam wprowadzenia wcale nie muszą być długie. Ale tutaj jesteśmy w serii Misje Projektantów i ja tutaj oceniam misje pod kątem pojedynczych misji, a nie pod kątem historii. Troszeczkę dłuższego wprowadzenia mi zabrakło, ale jest to drobnostka dla mnie, bo jak mówię, ono też wcale źle nie było jakoś wykonane. Zostańmy jeszcze tutaj na chwilę przy temacie tego mieszkania. Chodzi mi o to, że powinniśmy dostać polecenie zebrania broni wcześniej, albo cokolwiek powinno być wspomniane o tym Uziku. To jest bardzo ważne, ponieważ jeżeli byśmy tego w ogóle nie zebrali, to byśmy zostali bez jakiegokolwiek tak naprawdę uzbrojenia w czasie tej strzelaniny, która wcale nie była, nie należała do jakichś najłatwiejszych. Ja tą broń tylko dostrzegłem dlatego, że zacząłem okrążać to mieszkanie w trakcie testowania. Ja nie wiedziałem, że ona tutaj jest w ogóle. Na podstawie tego wprowadzenia w ogóle nie możemy się dowiedzieć, że tutaj leży ta istotna broń. Niby to jest taki drobny szczegół, ale ona może mieć wpływ jednak na całą misję, jeżeli jej nie zbierzemy. Dlatego to jest taki szczegółowy, bardziej odrobinkę taki e, mocniejszy błąd.
Przejdźmy sobie do drobnego błędu. Moim zdaniem, może jest to trochę kontrowersyjne, co teraz powiem, ale według mnie punkty kontrolne dwa w tej misji nie powinny być pokolorowane na kolor zielony i na kolor niebieski. Na kolor zielony to się koloruje raczej, jeżeli mamy zbierać jakieś pick-upy, jakieś przedmioty, szczerze mówiąc. A na niebiesko to można pokolorować w sumie na niebiesko punkt kontrolny, ale jeżeli odbieramy jakiś kumpli albo się spotykamy z jakimiś przyjaciółmi. Gdy się ten niebieski punkt kontrolny pojawił właśnie nad tą wodą, to tam naszego kumpla, tego jeszcze przyszłego prawdopodobnie, jeszcze tam go nie było w ogóle. On dopiero się zjawił, jak my wysiedliśmy z tej łodzi, dlatego tam powinno być na żółto moim zdaniem e, pokolorowane. Później również w późniejszym etapie tej misji było wszystko na żółto. Może jest to kontrowersyjne, co mówię, ale po prostu bardziej by mi to pasowało. Punkty kontrolne raczej na żółto, chyba że są wyścigowe, to na czerwono. Przejdźmy sobie teraz do miejscówki tej strzelaniny. Ta cała strzelanina, tak jak powiedziałem, ona stała na dobrym poziomie, ale miałem tutaj jeden taki problem. Miałem problem tutaj z odróżnieniem, szczerze mówiąc, naszych przyjaciół od naszych wrogów. Oni naprawdę w tym roku to wyglądają naprawdę bardzo podobnie. Oni wszyscy mieli również jakieś polecenie na normal i oni mogą nagle zjawić się w ogóle za nami. Naprawdę jesteśmy gorzej, dużo bardziej zorientowani tak naprawdę w tej strzelaninie. Trochę to irytuje, muszę przyznać. Lepiej byłoby w tym przypadku, żeby byli na czerwono tutaj ci przeciwnicy zaznaczeni. Jeżeli chodzi o tych przeciwników e, policjantów, to tutaj takiego problemu nie miałem. Tutaj nie miałem żadnego problemu, żeby rozróżnić tych wrogów, ale tutaj no ci goście trochę bardzo podobnie wyglądali. To jest takie może moje osobiste zdanie, ale przyznaję, że miałem tutaj w tym przypadku z tym problemy. To jest dla mnie jednak drobnostka, bo to jednak też tworzy pewien klimat, mógłbym powiedzieć. Jest to jakiś styl, ale odrobinkę było to dla mnie problematyczne. Zostańmy jeszcze przy tej strzelaninie. Była taka cutscenka właśnie z tym naszym koleżką, że mówi on, że stracił właśnie partnera do interesów. Są te plamy krwi, ale w ogóle nie ma tych martwych ciał, ponieważ te martwe ciała zostały poukrywane, one po prostu znikły i moim zdaniem one nie powinny zniknąć. Nikt ich w takim czasie moim zdaniem nie zdołałby ukryć po prostu. Ta policja SWAT już zaraz tutaj wjechała po prostu. Rozumiem, że może to był odruch, może są limity DYOMA, ale należało to jakoś tak rozplanować. Nie powinny znikać te ciała jeszcze w tym momencie, ponieważ nie miało to dla mnie aż tak dużego sensu. Jednak jest to taka tylko drobnostka. Kolejna sprawa, kiedy rozpoczyna się właśnie strzelanina z tą policją, to my dostajemy około stu dwudziestu naboi do Uzika tak naprawdę znikąd. I moim zdaniem nie powinno czegoś takiego być, no jakimiś pick-upami się tutaj posiłkować bardziej lub po prostu dać jakąś wzmiankę w cutscence, że dostajesz dodatkowo amunicję. Ale to też jest oczywiście drobnostka.
Jeszcze przejdźmy sobie na miejscu tej transakcji do kolejnej drobnostki. Moim zdaniem ciężarówka również istotna tak naprawdę dla tej transakcji. Ona powinna być według mnie niezniszczalna. E, ponieważ później tak naprawdę w późniejszym etapie tej misji ten nasz braciszek gratuluje nam dobrej akcji tak naprawdę. Więc ja rozumiem, że raczej wszystko się powiodło. W tej ciężarówce były również cenne bronie, tak naprawdę. Wydaje mi się również, że ta ciężarówka się pojawia na końcu misji. Również ta sama, ale nie jestem do końca tego pewien, ale moim zdaniem powinna ona być niezniszczalna, aby miał ten moment po prostu, to wszystko miałoby jeszcze bardziej ręce i nogi. Również testowałem sobie ten moment kilka razy, no jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że ta ciężarówka zostanie zniszczona w trakcie strzelaniny. Powinna być po prostu niezniszczalna. I ostatnim takim błędem, no takim poważniejszym, jakim zauważyłem, chodzi mi w ogóle o pościg. Po pierwsze, on rozpoczyna się za szybko, my w ogóle nie zdążamy wsiąść do tej łodzi. Może zdążamy wsiąść, ale nie zdążamy wystartować z tej przystani tak jakby. No i po prostu ci wrogowie nas mijają, oni mają chyba również atak player, to się nie spisuje w ogóle najlepiej. Przeciwnicy są po prostu zbagowani. W ogóle jeden się zablokował tam, drugi gdzieś popłynął sobie tam, szkoda gadać, w ogóle ten pościg praktycznie dla mnie nie istnieje. Nie ma również strzelców tak naprawdę na tych łodziach, więc nawet jeżeli oni nas jakoś zablokują, to tak naprawdę nie są zbyt skuteczni. Brakuje mi również strzelców właśnie, jak mówię, na tych łodziach. Co więcej, ta podróż w ogóle cała na drugi koniec miasta, tym kutrem rybackim, że tak to ujmę, no jest po prostu dla mnie strasznie nużąca i nudna. I trochę jednak psuje to odrobinkę odbiór misji. Więc ten moment moim zdaniem powinien być trochę bardziej dopracowany. No i cóż, jeżeli chodzi o moje wszystkie argumenty tej misji, to już jest dla mnie tyle. Co mogę w ostateczności powiedzieć? No cóż, misja na bardzo podobnym poziomie jak ta ostatnia, jednak zawiera dla mnie no troszkę więcej tych jednak błędów, troszkę więcej tych szczegółowych błędów. Była ona na dobrym poziomie, miała w sumie one potencjał odrobinkę na coś więcej, ale jak najbardziej jest bardzo pozytywnie. Mam nadzieję, że autor będzie kontynuował tą historię, naprawdę podoba mi się ona. Jeżeli autor będzie właśnie kontynuował tą całą fabułę, naprawdę polecam robić całą serię misji, może wysłać do serii historię projektantów, kto wie, no chyba że autor po prostu woli mi dawać takie pojedyncze misje. To już do wyboru, do koloru, że tak to ujmę. Naprawdę fajnie zapowiada się ta historia. Ode mnie za tą misję tym razem cztery dwadzieścia pięć gwiazdki, małe wyróżnienie, naprawdę dobra historia, podoba mi się. Tyle mogę w ostateczności powiedzieć. Dzięki za uwagę, to wszystko ode mnie. Piszcie śmiało, co sądzicie o tej misji, a my widzimy się w jutrzejszym odcinku właśnie z historii projektantów. To tyle ode mnie. Życzę wam spokojnego wieczoru. Na razie, cześć.